Rozwiąż równanie 4 odjąć x razy x kwadrat dodać 2x odjąć 15 równa się 0. Mamy postać iloczynu przyrównanego do zera. To jest iloczyn. 4 odjąć x jest pierwszym czynnikiem, x kwadrat dodać 2x odjąć 15 jest drugim czynnikiem. Skorzystamy z teorii, a mianowicie iloczyn jest równy 0 wtedy, tylko wtedy, gdy albo pierwszy czynnik jest równy 0 lub drugi czynnik jest równy 0 lub trzeci czynnik jest równy 0. Inaczej mówiąc, jeżeli chociaż jeden z czynników jest równy 0, to ten iloczyn faktycznie spełnia warunek równy 0. Mamy dwa czynniki. To jest czynnik pierwszy, to jest czynnik drugi, a zatem iloczyn jest równy 0 wtedy, gdy albo to, czyli 4 odjąć x, będzie równe 0 lub ten czynnik x kwadrat dodać 2x i odjąć 15 będzie równy 0. Rozwiązujemy oba równania i rozwiązania tych równań będą rozwiązaniem całego równania. Tutaj przerzucimy czwórkę na drugą stronę, czyli minus x równa się minus 4. Po podzieleniu przez minus 1 uzyskamy x równa się 4. I już jedno z rozwiązań mamy. Przechodzimy do drugiego równania. Jest to równanie kwadratowe. Obliczymy za pomocą delty. Delta to jest b kwadrat, czyli 2 do kwadratu, odjąć 4 razy a razy 1 i razy c, czyli minus 15. B kwadrat odjąć 4ac. 2 do kwadratu to jest 4. Tutaj w tym mnożeniu najpierw ustalimy znak. Minus razy plus razy minus da nam plus, a 4 razy 1 razy 15 to jest 60. Mamy wyróżnik trójmianu kwadratowego równy 64. Jest to wielkość dodatnia, zatem pierwiastkujemy.
Wynik wynosi 8 i wyznaczamy pierwiastki, czyli coś, co jest rozwiązaniem tego równania, czyli x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus b minus 2, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 8, przez 2 razy a, czyli 2 razy 1, i tu wychodzi minus 10 przez 2, czyli minus 5. X2, wzór jest prawie identyczny, różni się tylko znakiem, tym razem będzie plus pierwiastek z delty przez 2a, minus b, czyli minus 2, plus pierwiastek z delty, czyli dodać 8, przez 2 razy a, czyli 2 razy 1. Dodając te dwie liczby uzyskujemy 6, w mianowniku 2 i wynik wynosi 3. A zatem mamy jedno rozwiązanie, drugie i trzecie. Czyli z tych zależności mamy końcowe rozwiązanie tego równania, czyli x należy do zbioru trzyelementowego. Napiszemy w kolejności rosnącej. Minus 5, 3 i 4. Te trzy liczby są rozwiązaniem tego równania w zadaniu 28.